Making of the road race, czyli jak powstaje wyścig szosowy, jak powstaje infrastruktura szosowa. Jak widzicie, tu się wszystko powoli rozkłada. Z tamtego tira to wszystko jest wypakowywane. Ten dźwig nie należy do infrastruktury wyścigowej, on po prostu buduje basen w gromadce. A tak powstaje scena Via Dolny Śląsk. Tak, tak, to wszystko nie przyjeżdża gotowe. Za chwilę jest szansa, że ta brama wstanie. Pokażę wam. I brama już stoi i czeka na zwycięzców jutro. Droga musi być przed wyścigiem zamieciona. Jak widzicie, tu już jest, tam jeszcze kawałek jest do zrobienia, jedziemy dalej. Chwila przerwy w zamiataniu trasy, Eurosport Player w ruchu. Sprzęt zmechanizowany w walce z piachem na trasie kolarskiej. Ekipa Road-Racing nie żałuje sił i środków, żebyście mieli jutro tutaj igłę. Koniec budowy prostej start meta, kilkaset metrów barierek. A tutaj upragniona meta. Pamiętajcie, że do finiszu w gromadce jest leciutko pod górę. Jest jakiś 1% pod górę. I tak to wygląda na samym końcu, tylko razy 7, jeśli chodzi o prędkość. Stabilizacja w GoPro jest taka, że nie powinno trzepać ekranem. I w tym miejscu za 7 metrów można podnosić ręce do góry. Nie szybciej.